Kometa.
The stars are in the right position, Beastman.
Spójrz, układ gwiazd jest korzystny.
Look!
Kometa.
Now is the time to finally open the gates of Grayskull.
Nadszedł czas, by bramy posępnego czerepu stanęły przed nami otworem.
Well, well, look who's here.
Kogo ja widzę? He-Man.
Right you are, Furface.
Zgadza się. Włochata gębo. Włochata gębo? Nie.
We'll be back.
Jeszcze się spotkamy.
Make sure you wash up first.
Ale wcześniej weźcie prysznic.
Well, they won't be bothering us for a while.
Na jakiś czas mamy z nimi spokój.
Afraid that's not
Obawiam się, że nie masz racji.
This attack was only a test.
Ten atak to była tylko próba. Czego?
The power of the cosmic comet.
Siły komety.
Skeletor plans to use it against
Szkieletor zamierza użyć jej przeciwko Eternii.
Well, we'll just have to stop it.
Musimy temu zapobiec.
It will take more than your courage, He-Man.
Tu nie wystarczy tylko odwaga, He-Manie.
Zagraz will explain it.
Zagras ci to wyjaśni.
Who is Zagraz?
Kim jest Zagras?
He's the wizard of Zagras Mountain.
Jest czarownikiem z góry Zagraza.
More than a wizard.
To ktoś więcej.
He's keeper of the comet.
Jest strażnikiem komet.
You must seek him out.
Musicie go odnaleźć.
And hurry.
I to szybko.
What is this mission, Duncan?
Na czym polega ta misja?
With your Majesty's permission, I'd like to keep it a secret for the moment.
Za pozwoleniem wolałbym na razie o tym nie mówić, ale ma ona żywotne znaczenie dla bezpieczeństwa Eternii.
I can say that it's vital to Eternia's safety.
Vital. Well, Adam, it looks like you're finally taking a bit of serious responsibility.
Adamie, wygląda na to, że przed tobą stoi odpowiedzialne zadanie.
Thank you, Father.
But if it's important to Eternia's safety, I think the captain of the guards should go along.
Dziękuję, ojcze. Ponieważ misja dotyczy obronności królestwa, Teela, jako kapitan straży będzie wam towarzyszyć.
Teela, you'll accompany Man-at-Arms and the prince.
Yes, I...
Tak jest.
Can I go too? They might need some magic.
Pójdę z wami. Może przydadzą się na coś moje sztuczki.
I don't think so, Orko.
Nie sądzę.
Well, I guess I should stick around here and practice a few tricks for the banquet.
Trudno. Zostanę więc i poćwiczę.
On the other hand, one can never tell what might come in handy.
Z drugiej strony nigdy nic nie wiadomo.
All right, Orko, you can go.
Możesz do nich dołączyć.
The time has join hands as we bring together our powers.
Nadszedł mój czas. Chwyćmy się za ręce, by połączyć tajemne moce.
Let our evil grow.
Niechaj rośnie potęga zła.
Let it reach out.
Kometa jest już w mojej władzy.
We should be almost there.
Jesteśmy prawie na miejscu.
Hold it, attack track.
Zatrzymać się. Rozkaz. Maszyny stop.
Wow. What's that?
Co to jest? Góra Zagraza.
Zagraz Mountain. We're here.
To tutaj. Potwierdzam. Czy są jeszcze jakieś rozkazy?
Yeah, turn back.
Tak, zawracaj.
<laughs> Oh, my. Visitors, huh? How wonderful.
Goście, jakże się cieszę.
I haven't had company in 100 years.
Od 100 lat nikt mnie nie odwiedzał, a może od 200?
Or is it 200?
W każdym razie od dawna.
Well, I don't know. <laughs> It's been a long time. <laughs> So what can I do for you?
Co mogę dla was zrobić?
Well, we were hoping you could tell us something about the Cosmic Comet.
Mieliśmy nadzieję, że możesz nam coś powiedzieć o komecie.
The Cosmic Comet?
O komecie?
Yeah, Skeletor's planning to take control of it.
Właśnie. Szkieletor planuje przejąć nad nią kontrolę i...
Oh, Skeletor! <laughs> Oh, no!
Szkieletor? To straszne.
This is terrible, terrible, and it's all my fault.
I wszystko z mojej winy.
<laughs> What do you mean?
Co masz na myśli?
Oh, I'll show you.
Posłuchajcie.
Oh, once there were two happy comets, one in the universe.
Kiedyś były dwie szczęśliwe komety, które krążyły w kosmosie.
I wanted to control them as I controlled all the other comets.
Zapragnąłem nad nimi zapanować, tak jak to czyniłem z innymi.
So I cast a spell, but I made a mistake.
Rzuciłem czar, ale popełniłem błąd.
I was so eager to prove my greatness that I used too much power in the spell.
Tak bardzo pragnąłem udowodnić swą wielkość, że użyłem za dużo czarodziejskiej mocy i zniszczyłem jedną z komet.
Oh, spell. And I destroyed one of the comets.
Ta, która ocalała, stała się samotna i zła, bez przyjaciółki.
The one that remained grew lonely and evil without its friend.
Straciła swe serce.
<laughs> It lost its heart.
Zrozumiałem wtedy, że jestem tylko starym, głupim czarownikiem, niegodnym tego, by być strażnikiem komet.
I knew then that I was just a foolish old wizard, not worthy to be keeper of the comet. You mean there's nothing you can do?
Więc nic się nie da zrobić?
I just haven't got what it takes anymore.
Ja wam się już nie przydam. Jestem za stary i zbyt głupi.
<laughs> I'm too old and silly, I guess.
I don't think you're so silly.
Nie sądzę, abyś był głupi.
And anyone can make a mistake.
Każdy popełnia błędy.
Oh, thank you, Teela, but it doesn't change the facts.
Dzięki. Ale to nie zmienia faktów. Nie kontroluję już komet i przez to Szkieletor...
I can't control the Cosmic Comet, and Skeletor can. <laughs> All because of me.
To moja wina.
When do we begin our cosmic assault on Eternia?
Kiedy rozpoczniemy nasz kosmiczny atak na Eternię?
First, we must deal with that fool wizard Zagraz.
Najpierw musimy poradzić sobie z tym głupim Zagrazem.
He alone might interfere with my plans.
Może pokrzyżować nam plany.
Zagraz? What can he do?
Zagraz jest raczej nieszkodliwy.
Perhaps nothing.
To prawda.
He's lost confidence in his power since his mistake with the Cosmic Comet, but I'm not taking any chances.
Kiedy popełnił błąd, stracił zaufanie do swej mocy. Ale wolę nie ryzykować.
Cosmic Comet, hear your master.
Kometo, słuchaj, co każe ci twój pan.
Send creatures to capture Zagraz.
Niechaj stwory unieszkodliwią Zagraza.
<laughs> That should take care of Zagraz.
To powinno wystarczyć.
When those pieces land, they'll become creatures.
Te odłamki komety zamienią się w stwory, które dopadną Zagraza.
Creatures that will capture Zagraz. He'll soon wish he never even laid eyes on a comet.
Wkrótce nie będzie mógł nawet spojrzeć na kometę.
<laughs>
Comets! And they're coming straight at us.
Komety lecą prosto na nas.
Adam!
Adamie!
Ah, thanks, Teela.
Just doing my job.
Dzięki, Tela. To mój obowiązek.
Look!
Patrz.
What are they?
Co to jest?
The pieces of the Cosmic Comet.
Odłamki komet. Siła zła pozbawiła je życia.
Power has made them into unliving monsters. <laughs> Then they're not alive.
Więc oni są martwi?
No, they're more like robots.
Nie, tylko działają jak roboty.
Alive or not, time to go.
Martwi czy żywi? Pora stąd iść.
Cringer.
Kiciuś?
Adam, come.
Adamie, chodź.
Teela, look out.
Tela, uważaj.
Try some of this, creature.
Co ty na to, potworze?
Wow! That thing ate
To coś pochłonęło mrożące promienie Teli jak porcję lodów.
Let's see it chew on this.
Spróbujmy tego.
Oh, my!
O nie.
Think we're in trouble.
Chyba mamy kłopoty.
Come out of there, Cringer. We've got work to do.
Wyłaź stamtąd, Kiciuś, mamy coś do zrobienia.
My mother didn't raise any foolish children.
O nie, nie ma głupich.
By the power
Na potęgę posępnego czerepu. Mam władzę.
Now I
Teraz wiem, że jesteśmy w tarapatach. To tylko odłamki komety.
They're only comet chunks. I must try to control them.
Muszę przejąć nad nimi kontrolę.
I must try.
Muszę spróbować.
Zagreus, don't!
Zagras, nie! Odejdźcie stąd, odejdźcie.
Away, comet creatures. Away. Help!
Na pomoc! O nie! Zagras!
You've got a friend of mine, Rockhead.
Masz mojego przyjaciela, twardogłowy.
Couldn't control them.
Nie mam nad nimi władzy.
The evil power.
To siły zła.
So weak, so weak.
Jestem za słaby.
What happened?
Co się stało?
He-Man!
He-Man.
I sure am glad to see you.
Miło cię widzieć.
But where's Prince Adam?
Gdzie jest książę Adam?
Don't worry, he's safe.
Nie martw się, jest bezpieczny.
Zagreus, he's hurt.
He-Manie, Zagras jest ranny.
Old and foolish.
Stary i głupi.
I couldn't do it.
Nic nie mogę zrobić.
Cosmic Comet is too strong.
Kometa jest silniejsza.
We'll help you, Zagreus.
Pomożemy ci.
Too late.
Za późno.
Skeletor already controls Cosmic Comet.
Szkieletor przejął kontrolę. Kometa.
We've got to get him to Castle Grayskull.
Musimy zabrać go do posępnego czerepu.
Come on.
Chodźmy.
These might come in handy.
To może się jeszcze przydać.
He's very weak, but I think I can help him.
Jest bardzo słaby, ale myślę, że mogę mu pomóc.
Then we'll leave it to you and Orko.
Zostawimy go tobie, Orko.
Teela, Man at Arms, let's go see Skeletor.
Tela, wojownik i ja złożymy wizytę Szkieletorowi.
So it's He-Man.
Jest i He-Man.
Beastman, take the Basher and slow him down.
Bestio, weź Baszera i zajmijcie się nimi. Tak jest.
I'll slow him down, all right. And you and I, dear Evil-Lyn, will call upon the Cosmic Comet to defeat He-Man once and for all.
A my tymczasem, droga Evelyn, przywołamy kometę, by raz na zawsze rozprawić się z He-Manem. Za 2,709 sekundy będziemy na miejscu. Przygotować się. Łysa czacha pewnie już czeka.
He won't have to wait long.
Nie będzie czekał długo. Alarm. Obiekt latający przygotowuje się do ataku. Wektor 581.
Ah, this will give you something to think about, He-Man.
To da wam do myślenia.
Can you make it?
Poradzisz sobie? Wysokość przeszkody 5 metrów. Materiał kamień. Wniosek nie przewiduje problemów.
I'll stop.
Tym razem was zatrzymam. Obiekt latający znów się zbliża. Sugeruję odciąć mu skrzydła.
Wonderful idea.
Świetny pomysł.
O nie!
And now for Skeletor.
A teraz prosto do Szkieletora.
Yuck!
Znowu to błocko.
More mud. Cosmic Comet, obey your master.
Kometo, bądź posłuszna swemu panu.
Give us your power to beat He-Man.
Daj mi siły, by zniszczyć He-Mana.
<laughs> Do you feel it, Evelyn?
Czujesz to, Evelyn?
Welcome, He-Man.
Witam, He-Manie.
Are you here to pledge your loyalty to the new ruler of Eternia?
Przybyłeś, by złożyć hołd nowemu władcy Eterni?
You'll be ruling from a dungeon cell when I'm through with you, villain.
Kiedy z tobą skończę, będziesz rządził, ale z więziennej celi, łajdaku.
Let's get him.
Brać go.
We've done it!
Udało się.
We've beaten He-Man!
Pokonaliśmy He-Mana.
I've done it, Louise.
To ja go pokonałem. Pamiętaj, kto włada kometą.
Remember who controls the Cosmic Comet.
We should chain them up before they come to.
Skujmy ich, zanim odzyskają przytomność.
No hurry, they...
Nie ma pośpiechu.
They're gone!
Oni uciekli.
But where?
Ale jak?
How?
Dokąd?
It's the sorceress, you fool.
To sprawka czarodziejki, ale nie dam odebrać sobie zwycięstwa.
Cheat me of this victory.
Teraz wyślemy kometę do posępnego czerepu.
We'll set the Cosmic Comet on Castle Grayskull right now.
I've never known Skeletor to have that much
Nigdy nie widziałem, żeby Szkieletor posiadał taką wielką moc.
He draws it from the Cosmic Comet. I'm afraid that he's about to use the comet to attack Grayskull, and there's nothing I can do about it.
Czerpie ją z komety. Obawiam się, że jest bliski użycia jej przeciw posępnemu czerepowi i nie możemy temu zapobiec.
<laughs> Maybe I can't control comets anymore, but I think there is something we can do.
Być może nigdy nie będę już władał kometami, ale jest pewien sposób.
We'll try anything.
Musimy próbować wszystkiego.
Well, if we could make another cosmic comet and fill it with the power of good, we might be able to use it to cancel out the evil in this cosmic comet.
Gdybyśmy stworzyli drugą kometę i wypełnili ją siłami dobra, może uda się jej zniszczyć zło tamtej. Ale do tego potrzeba kilku odłamków komety.
But we'd need some pieces of the comet itself.
You mean like these?
Czy te się nadają? Orko, mam ochotę cię ucałować.
Orko, I could kiss you. Please do.
Nie krępuj się.
<clears throat> Time is a-wasting, don't you know?
Czas ucieka. Czarodziejka musi stopić te odłamki w jedną całość i możemy zaczynać.
The sorceress has got to fuse the pieces together again, and then we can get started.
Let our power reach out once more and bring the Cosmic Comet down on Castle Grayskull.
Niech nasza siła osiągnie zenit raz jeszcze i przeniesie kometę do posępnego czerepu. Nadlatuje kometa.
Oh,
Skończone.
Now we have to give her some heart.
Nie, teraz musimy przekazać jej serce.
Gather round.
Stańmy w kręgu.
You must all touch.
Niech wszyscy jej dotkną.
Oh, it feels so evil.
Czuję zło.
No, don't think about it.
Nie myśl o tym. Skoncentruj się na dobru.
Concentrate on goodness.
Przywołaj obraz wszystkich dobrych ludzi Eterni.
Think of all the good people in Eternia.
Zadumaj się w swoim szlachetnym sercu nad dobrocią.
Think of the goodness in your own noble heart. Let that goodness
Niech dobro się szerzy i pokona zło.
and overcome the evil.
Hurry!
Szybciej, pośpieszcie się.
It's working.
To działa.
<laughs> It's working.
Udało się.
Oh, that's good. <laughs> Oh, that's very, very good.
Świetnie, wspaniale. Dziękuję wam. Dobroć waszych serc sprawiła, że bije i moje serce.
He-Man!
He-Manie, jest kometa.
The comet is here!
Jesteś pewien, że to bezpieczne? Załóżmy, że posępny czerep nie został jeszcze zniszczony.
You furry coward!
Ty, włochaty tchórzu, to niemożliwe, żeby zamek ocalał.
There's no way Grayskull can be saved!
Chcę widzieć jego upadek.
I want to be there to see it fall!
Now it's up to you.
Teraz wszystko w twoich rękach.
You've got to send this new comet into the sky.
Musisz wysłać nową kometę w przestworza.
I don't know if I can.
Nie wiem, czy podołam, wciąż jestem jeszcze słaby.
I'm still so weak, and if I make another mistake...
A jeśli znów popełnię błąd?
It's time to forget the mistake.
Pora zapomnieć o tym, co było.
I know you can do it.
Wiem, że potrafisz to zrobić.
Oh, could you hear me, comet friend?
Czy słyszysz mnie, przyjaciółko?
Fly!
Unieś się.
Fly away!
Leć. Próbuję, ale potrzebuję twojej pomocy, Zagrazie.
Hurry, Zagraz, hurry!
Pośpiesz się.
Oh, almost there.
Jeszcze chwilę.
A little more time.
Nie mamy już czasu.
And I'll just have to slow that comet down.
Opóźnię jej lot.
Sorceress, can you give me a lift?
Czarodziejko, możesz mnie unieść?
Got to hold.
Zatrzymam ją.
He-Man's done it!
He-Man ją powstrzymał, ale nie na długo.
But he can't hold it back for long. Zagraz, I believe in you.
Próbuj, Zagrazie, proszę cię.
Try, Zagraz.
Potrafisz to zrobić.
Please try. You can do it!
Fly away!
Leć. Unieś się.
Away!
Leć.
Fly away! Hang on!
Dłużej nie dam rady.
That's the last time I try to wrestle a comet.
Ostatni raz siłowałem się z kometą. Nie jesteś ranny?
He-Man, are you okay? More or less.
Raczej nie. Co się stało?
What happened? Zagraz did it.
Zagraz dokonał tego, spójrz.
Thank you all.
Cieszę się, że znów jestem z wami.
Back.
Dziękuję, że sprawiliście, że znów bije moje serce.
Heart again.
We knew you could do it. Well, you had faith in me when I had none.
Wiedzieliśmy, że ci się uda. Wierzyliście we mnie, kiedy nawet ja sam straciłem do siebie zaufanie.
I feel terrific now, <laughs> don't you know?
Czuję się cudownie. Może nie jestem jeszcze taki stary i nikomu niepotrzebny?
I feel terrific. I guess I'm not old and useless after all. <laughs> We never thought you were.
Nigdy tak nie myśleliśmy.
Did you hear that explosion?
Słyszałeś odgłos wybuchu? To bramy posępnego czerepu zamieniły się w kosmiczny pył.
Skeletor!
Szkieletorze, spójrz, tam lecą dwie komety.
Two cosmic comets now.
To niemożliwe.
Can't be.
Lecą prosto na nas.
They're coming right at us. Who could have done this?
Kto mógł to zrobić? Kto? He-Man.
<laughs> That's right, Adam. You just have to concentrate.
Dobrze, Adamie. Po prostu skoncentruj się. Jeśli będziesz w stanie kontrolować magiczne kule, od tego już tylko krok do przejęcia władzy nad kometami.
Once you can control the magic orbs, you're just a step away from controlling. You're doing fine.
Nieźle ci idzie, tylko skup się.
Just keep concentrating. That's very impressive, son.
To robi na mnie wrażenie, synu.
Thanks, Father.
Dziękuję, ojcze.
Adam, don't stop concentrating.
Nie dekoncentruj się.
<laughs> Oh.
Zagras. Adam, zabierzcie je, pomocy. W dzisiejszym odcinku Zagras miał kłopot.
In today's story, Zagras had a problem. He lost his confidence in himself because he had once failed.
Stracił wiarę w siebie, ponieważ poniósł porażkę. Wszyscy popełniamy błędy, ale nigdy nie należy się poddawać.
Well, now, we all fail sometimes, but we should never be afraid to try again.
Trzeba wierzyć w siebie.
And we should always keep believing in ourselves.
Jak w starym porzekadle.
As the old saying goes, if the first you don't succeed, try, try again.
Jeśli za pierwszym razem ci się nie powiedzie, spróbuj po raz drugi, trzeci, czwarty. Do zobaczenia.
Until later.